Siemanko, dzisiejszy temat to mity i głupoty warsztatowe, czyli coś, co w zasadzie można powiedzieć, że już od lat jest powielane na różnych grupach internetowych. My to słyszymy często przez telefon, czytamy w mailach, a nie do końca jest to zgodne z prawdą. Pierwszy taki przykład, który przychodzi mi do głowy, to, że Suzuki i Kawasaki to to samo, jeśli chodzi o silniki. Słyszę to nagminnie i tutaj nawet powiedziałbym, że jest w tym troszkę racji, e, a mianowicie skąd to się wzięło, bo zawsze jest e, jakby ten mit musiał skądś powstać, nikt sobie tego nie wymyślił. E, w roku dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym, dwa tysiące szóstym e, modele R M Z dwieście pięćdziesiąt, K X F dwieście pięćdziesiąt miały faktycznie te same silniki. W zasadzie motocykle były praktycznie takie same, różniły się kolorami plastików. Suzuki oczywiście było żółte, Kawasaki zielone. Delikatne różnice były w konstrukcji, ale na takiej zasadzie, że to, co powiedzmy było w Kawie w roku piątym, w Suzuki było w roczniku dwa tysiące szóstym. I to są tylko te trzy lata. Yy, nigdy tak naprawdę Suzuki i Kawasaki, a przepraszam, bym skłamał, jeszcze była konstrukcja, ale akurat to e, szło na rynek e, amerykański, K F X czterysta, e, kładzik i K L X czterysta, tak, czyli D R Z czterysta Suzuki. To również były kopie dokładnie na takiej samej zasadzie jak z tym D R Z-em, e, przepraszam, jak z tym R M Z-em i K X F-em. Poza tym czterysta pięćdziesiątki nigdy nie miała bliźniaczych silników. Od dwa tysiące siódmego roku Suzuki stworzył już swój silnik i rozjechało się to wszystko. Dlaczego my się z tym spotykamy? Mieliśmy ze dwa razy taki przypadek, że klient przysłał nam na przykład silnik do remontu, mówił, że on już ma kupioną głowicę gotową, bo tamta była uszkodzona mocno, zorganizował się sobie, no i przychodzi silnik od R M Z-a, a głowica od K X F-a. Także ludzie w to naprawdę bardzo mocno wierzą. Niestety to tak nie działa, nie da się tego zaadaptować. Yy, może konstrukcyjnie te silniki są podobne, ale generalnie yy, w motocyklach cross enduro można dużo takich punktów wspólnych znaleźć konstrukcyjnych. Nie są to na pewno bliźniacze konstrukcje. Co dalej? Tu taki temat bardziej techniczny, to raczej spotykamy tutaj na warsztacie, jeżeli yy, klient wstawia motocykl. Zaraz, w którą to stronę działa? Generalnie jest prośba o wycentrowanie koła, bo bije tarcza hamulcowa i obciera o klocki. No niestety to tak nie działa i szczerze mówiąc wiem, że niektórym to jest bardzo ciężko zrozumieć, bo yy, czasami musiałem troszkę czasu poświęcić na tłumaczenie, dlaczego tak jest. Yy, mamy sobie piastę, no, o, tu mamy skrzynię biegów, akurat wszystko jedno. Jest sobie piastka, tak? Do piasty montujemy tutaj tarczę hamulcową. Nie ma to Żadnego połączenia tak naprawdę ze szprychami, samą obręczą. Dalej do piasty mamy szprychy, felgę, więc to, co się tutaj dzieje, a to, co się dzieje z tarczą, nie ma totalnie nic ze sobą wspólnego. Więc wycentrowanie koła, no niestety nie rozwiąże problemu, problemu bijącej tarczy hamulcowej. Słuchajcie, motoporadniki tworzymy dla Was od dwa tysiące szesnastego roku. Wiecie, jak działają algorytmy, dlatego będziemy bardzo wdzięczni za każdą łapkę w górę, każdą subskrypcję. Na naszym kanale macie dostęp do naprawdę sporej ilości wiedzy za free. Jeżeli czerpiecie wartość z naszego kanału i doceniacie nasz wkład, możecie postawić nam motywującą kawkę. Link jest podany w opisie i dzięki temu ułatwi nam to dalszy rozwój i nagrywanie właśnie dla Was. Temat kolejny, regeneracja zawieszeń. No tutaj to już jakby jest nagminne, rozumiem, o co chodzi. Fajnie jakby się tak dało, ale yy, bardzo często klient prosi nas, żeby przy wymianie uszczelniaczy, wymianie oleju, takim normalnym serwisie powiedzmy zawieszenia, ustawić to pod dziewięćdziesiąt cztery kilo, jazda enduro. Też to tak nie działa niestety, personalizacja zawieszenia to coś troszkę bardziej skomplikowanego. Oczywiście zawias ma y, możliwość regulacji, ale zawieszenie od motocykla crossowego i motocykla enduro naprawdę mega się różni. Możecie sobie kiedyś zerknąć do tabeli, gdzie y, mamy sprężyny w zależności od wagi y, ridera w motocyklach enduro, w motocyklach crossowych. No to jest to przepaść i tego niestety nie wyklikamy. Kolejna sprawa to jest sama hydraulika w środku amortyzatora tylnego, czy w środku przodu, tutaj w kartridżach. Też hydraulika jest totalnie inna, wymaga to modyfikacji. Także tymi klikami coś sobie możemy zrobić, ale oczywiście nie będzie to taki efekt, że z crossowego zawieszenia dla ridera powiedzmy siedemdziesiąt pięć kilo, nagle klikniemy sobie tutaj po trzy razy i będzie super zawias do lasu dla osoby, która, która waży pięćdziesiąt kilo. Ja generalnie polecam wszystkim nie bać się klików, bo to jest super sprawa, tylko to trzeba jakby moim zdaniem we własnym zakresie poznać, co jak działa, bo faktycznie zakres regulacji jest duży. Tak jak mówię, nie da się jednego na drugie przerobić samymi klikami, ale faktycznie macie możliwość ustawienia tego pod siebie tak, że będzie bardziej komfortowo, bardziej bezpiecznie i przyjemniej się jeździło. Kolejny temat, który dotyczy osób szukających motocykla crossowego. Zauważyłem, że bardzo dużo osób upiera się, żeby kupić motocykl stary, bo kiedyś to było lepsze wszystko. Może po części ma to jakiś sens, bo faktycznie od kilku lat zauważyliśmy yy, spadek i jakości, i powtarzalności jakości przede wszystkim, bo widzę, że z tym jest problem. Czasami jest coś w nowym motocyklu niedokręcone, Czasami coś nie jest odpowiednio spasowane, czasami brakuje śrubki, także to jest bardziej kontrola jakości. Ale słuchajcie, umówmy się, no, dwudziestoletnia krosówka przeszła już przez swoje życie takie baty, że no niestety, mimo że powiedzmy te konstrukcje faktycznie mogły być, jeżeli byśmy postawili nowy motocykl z dwa tysiące szóstego roku i nowy motocykl z dwa cztery, no to ten z dwa sześć, ok, zgodziłbym się, był żywotniejszy, yy, bardziej powtarzalne te interwały serwisowe były i tak dalej. Ale po tylu latach yy, no naprawdę nie działa to w ten sposób. Taki stary motocykl to z reguły inwestycje o równowartości tego motocykla, także można naprawdę wsadzić kupę kasy, a niektórych motocykli po prostu nie da się odbudować z racji tego, że ma już natłuczone tyle godzin, że rama straciła sztywność i to jest naprawdę wyczuwalne. Jakbyście przejechali się nowym motocyklem i takim, który ma nawet sto dwieście godzin, to jest to jak najbardziej do odczucia. Jest tam masa patentów pod tytułem, nie wiem, spawania różnych elementów, naprawiane gwinty, rozbite gniazda łożysk, dajmy na to, yy, nie wiem, przetarcia wahacza powiedzmy, bo ślizg komuś kiedyś zjadło, yy, luźne yy, gniazda łożysk yy, w piastach. To są takie rzeczy, o których się nie mówi, bo ludziom się wydaje zawsze, że okej, no jest luz w tylnym kole, zmienimy łożyska. Czasami to nie wystarczy, trzeba zmienić piastę, prawda? Tak samo y, tematy właśnie silnikowe. No nie jest tak, że zmienimy sobie korbę, tłoka, łożyska i latamy, wszystko jest super. Czasami w silniku jest y, tak namotane, że tak naprawdę najlepiej by było cały blok nowy, drugi kupić, y, wtedy by to miało sens. Także moim zdaniem y, zawsze warto dozbierać troszkę więcej, kupić ten motocykl świeższy. Nie mówię, żeby to był motocykl z tego roku czy z poprzedniego, ale coś takiego, co jest technologicznie powiedzmy w miarę na bieżąco. Po pierwsze, dostęp do części. To jest też turbo ważne, bo w tym momencie takie motocykle przed dziesiątym rokiem, jeżeli potrzebujemy czegoś z oryginału, naprawdę zaczynają się spore schody. Yy, a takie elementy powiedzmy jak skrzynia biegów, wodziki, yy, kartery, półkarter, yy, no nie są robione z zamiennika. Tak samo, nie wiem, cylindry powiedzmy do dwusuwów też mamy kilka tak naprawdę cylindrów zamiennika. Eee, oryginały bardzo często nie są produkowane i tego po prostu albo nie przeskoczymy, albo musimy liczyć na poszukiwanie tego yy, na jakichś zagranicznych portalach, gdzie ceny są turbo wysokie, bo za granicą to trochę inaczej działa niż u nas. Tam taki motocykl, ktoś ma zajawkę po prostu, żeby mieć taką maszynę vintage i on wie, że musi położyć dużo kasy, bo to jest już odbudowa, e, zrobienie tego na lalkę. Może będzie jeździł tym motocyklem, może sobie go postawi. Dlatego y, ceny części są dosyć wysokie. W Polsce działa to troszkę inaczej, bo te motocykle jednak cały czas jeżdżą. Dobrym przykładem jest włoska Husqvarna, która umarła w roku trzynastym, czternastym i tak naprawdę już teraz możemy powiedzieć, że gratów do tego z oryginału nie ma w ogóle. Zamienników było stosunkowo mało, jako że były to silniki, w których praktycznie z roku na rok się coś potrafiło zmieniać i są to motocykle, których Wyremontowanie często jest po prostu niemożliwe. Nie mamy takiej możliwości, nie wiem, nie ma talerzyków zaworowych, które potrafią być pęknięte, sprężyn zaworowych, zaworów, czasami nie ma głupiego korbowodu, ee, szereg rzeczy, już nie mówię o skrzyni biegów i tak dalej. No po prostu rzeczy już umarły, nie da się kupić, dlatego yy, radzę przed zakupem motocykla uczulić się yy, właśnie na samą dostępność części, zorientować się z kimś, yy, po prostu kto siedzi w temacie, czy ten motocykl będzie dalej jak naprawić. Kolejny mit, taki w sumie pochodny troszkę tego poprzedniego, yy, a mianowicie ja to szukam krosówki na gaźniku, bo z tym wtryskiem to nigdy nie wiadomo. Yy, to już się chyba kiedyś przewinęło u nas w poradnikach. Yy, no jakby to tak działało, to dlaczego nie jeździmy samochodami yy, z układem paliwowym gaźnikowym? Yy, I to jest też dla mnie ciekawe, bo ilość problemów, jakie widzimy, dostarczają ludziom gaźniki, jest naprawdę turbo duża. Bo po pierwsze tak, z gaźnikiem w motocyklu dwudziestoletnim nie działa to tak, że sobie wyczyścimy, założymy fabryczne dysze, wszystko będzie działać. Byłoby za kolorowo, bo ten gaźnik jest po prostu jest wyeksploatowany, jest wytarta przepustnica, dajmy na to, yy, może być rozbity komin na przykład od iglicy, podciągać sobie tam paliwko bokiem, no tysiąc różnych rzeczy, yy, także nie działa to w ten sposób. A kolejną sprawą jest to, że wiem, że bardzo dużo, nie mówiąc już o użytkownikach, ale nawet o warsztatach, yy, bardzo dużo warsztatów nie radzi sobie yy, z taką podstawową regulacją gaźnika, jest to dla nich czarna magia. Yy, wtrysk jest moim zdaniem już, pomijając fakt, yy, że możemy założyć, że jest bezobsługowy, yy, też nie jest moim zdaniem zły do diagnostyki, yy, a z reguły jakieś tematy, jeżeli wystąpi już jakaś awaria, dajmy na to wtryskiwacza, yy, pompy paliwa, pomp paliwa już mamy bardzo dużo zamiennika, wtryskiwacze też się widziałem pojawiły, jeszcze nie testowaliśmy, raczej bazujemy na oryginałach. Yy, nie zmienia to faktu, że to są koszty yy, kilkuset złotych i tak naprawdę mamy problem z głowy znowu na lata, nie martwimy się o nic, yy, eksploatujemy sobie motocykl, yy, tak naprawdę cały układ paliwowy reguluje nam się w zależności od temperatury, wysokości nad poziomem morza i tak dalej, yy, czego w gaźniku nie ma. Ja pamiętam kiedyś byłem C R F-ą yy, dwieście pięćdziesiątką gaźnikową, także taki motocykl chyba najbardziej popularny w Polsce, z tych motocykli widzimy bardzo dużo wciąż. Byłem taką C R F-ą chyba w Bieszczadach, w górach. To, co tam się działo, w zależności od tego, czy byliśmy tam, czy byliśmy tutaj niżej, no to naprawdę przepaść. No, motocykl na górze nie do odpalenia w żaden sposób w ogóle, na dole palił z pół obrotu. Tutaj mu brakowało, tam jechał. No także naprawdę to są takie niby pierdoły, ale motocykl to czuje. Yy, na wtrysku totalnie nie mamy tego problemu. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Sprawdźcie pozostałe na naszym kanale i widzimy się niebawem.